Jan Paweł II. Nieźle. Czyżby o tej godzinie było za darmo? A tam nie można. <laughs> Już mogę. To właśnie przez niego to się wszystko stało. Nie wpuszczą cię bez zapłacenia daniny. No jest spora kolejka. Ale muszę iść to zobaczyć, skoro już tu jestem. Nienawidzę stać w kolejce. Ale jakoś to przeżyję. W ogóle stanąłem na początku tam za tymi dziećmi. A ja nawet nie jestem pewien, czy oni stoją w kolejce, ale tu jest inna kolejka. Chyba stoję już przy właściwej. Przede mną jest 200 ludzi, ale idzie szybko w miarę. No to Pompeje.
Mówiąc Pompeje, można mieć na myśli trzy rzeczy. Miasteczko we Włoszech, park archeologiczny w tym właśnie miasteczku we Włoszech i kogoś, kto je pompę. Nie mogło zabraknąć miejsca na suchara. Dzisiaj bardziej skupię się na tym, co wykopali archeolodzy spod popiołu wulkanicznego, należącego do wulkanu nieopodal, czyli starożytne miasto Pompeje, a raczej jego ruiny. Jest duża szansa, że każdy słyszał o tym, co się wydarzyło w 79 roku naszej ery, ale przypomnę tym, którzy zapomnieli. Otóż w 79 roku naszej ery nastąpiła katastrofa, która na zawsze zapisała się na kartach historii. Potężny wybuch Wezuwiusza sprawił, że Pompeje, tętniące życiem rzymskie miasto, zostały nagle pogrzebane pod grubą warstwą popiołu i pumeksu, która w niektórych miejscach sięgała 10 metrów. To przerażające wydarzenie oznaczało koniec dla jego mieszkańców. Ale paradoksalnie zachowało miasto w niemal nietkniętym stanie dla przyszłych pokoleń. Archeolodzy wydobyli z popiołów domy, sklepy, łaźnie, a nawet teatr i naprawdę spory amfiteatr. Musiało to być dosyć traumatyczne przeżycie dla mieszkańców.
Wejście 18 euro. I tak kupiłem jeden z tańszych biletów, bo przyszedłem na tyle późno, że powiedziała mi, żebym nie kupował tego ekstra, bo nie zwiedzę wszystkiego. Bo jest jeszcze obok jakieś... Nie wiem co w sumie. Tak to jest, jak udajesz, że umiesz rozmawiać po włosku, a wcale tak nie jest. I nie zrozumiałem jej, prawdę mówiąc, ale powiedziała, że mam kupić ten tańszy, bo nie uda mi się całego zwiedzić.
Istnieją trzy wejścia do parku. Ja wybrałem to po prawej, przy amfiteatrze. Później się okazało, że ta kolejka była tylko do bramek, ponieważ poziom bezpieczeństwa podobny jest jak na lotniskach. Przy kasie biletowej nie było prawie nikogo. Szacuje się, że w Pompejach mieszkało między 11 a 15 tysięcy ludzi. Co ciekawe, w 2019 roku, zanim pandemia wpłynęła na turystykę, stanowisko archeologiczne odwiedziło około 4 milionów osób, co daje średnią dzienną liczbę między 10 a 11 tysiącami, czyli podobnie jak liczba mieszkańców. Tuż za wejściem znajduje się amfiteatr, który został zbudowany około 70 roku przed naszą erą. Jest jednym z najstarszych zachowanych amfiteatrów rzymskich i jednym z najlepiej zachowanych tego rodzaju obiektów na świecie. Mógł pomieścić około 20 tysięcy widzów, co czyniło go również jednym z największych obiektów w tamtym czasie. Odbywały się tu m.in. walki gladiatorów. A dzisiaj?
Szczerze nie wiem, co tu się odwala, ale to jest amfiteatr, więc pewnie to jest jakiś pokaz. Mogliby się bić. Nie, żartuję.
Zaraz obok amfiteatru znajduje się
Palestra Grande.
czyli duży kompleks sportowy, który był używany głównie do ćwiczeń fizycznych, treningu, a nawet pływania, ponieważ w samym środku placu znajdował się basen, który miał około 34 metrów.
To jest aż tak duże, nie? Tutaj jest ten amfiteatr, a ja dopiero przeszedłem to, a już jestem tutaj pół godziny. I teraz jestem tu. Kobieta przy kasie powiedziała, że 2 godziny zajmie obejście tego wszystkiego. Natomiast wydaje mi się, że trochę dłużej.
Trzeba mieć sporo wolnego czasu i dużo energii, ponieważ park jest naprawdę spory. Zajmuje powierzchnię około 66 hektarów, z czego dopiero 44 hektary zostały odkryte przez archeologów, ponieważ prace nadal trwają. Punktów do odwiedzenia jest ponad 130 w 9 regionach. Mówię tylko o tych opisanych na mapie, ponieważ są to jakieś specjalne budowle, lecz budynków jest znacznie więcej. Samych domów mieszkalnych na tę chwilę odkryto ponad 1150. Widać to na tej mapie, gdzie numerkami zaznaczone są większe, wyróżnione obiekty, a te szare kreski to po prostu mniejsze domy. A niektóre są naprawdę w dobrym stanie. Zachowały się nawet różne malowidła na ścianach.
Dlatego było napisane, że nie ma wejścia, bo to było wyjście. Nie wiem, dlaczego nie można wejść wszędzie. Przecież tam też są jakieś ciekawe rzeczy.
To malowidło przedstawia boginię Wenus stojącą w muszli, otoczoną przez amorki i delfiny. No mieli fantazję ci Pompejczycy. Bogate zdobienia ścian sugerują, że należał on do osoby o wysokim statusie społecznym.
Ej. Ja muszę wszystkiego dotknąć, niestety tak mam. Jak oni tam weszli?
W tym domu, a raczej w ogrodzie, był długi kanał, który był wykorzystywany do nawadniania. W ogóle w całym mieście były kanały i akwedukty, które dostarczały wodę bezpośrednio do domów. Pompeje miały około 30 piekarni i ponad 130 termopoliów, czyli odpowiedniki dzisiejszych barów szybkiej obsługi, gdzie mieszkańcy mogli kupić jedzenie i napoje. Wiele domów zachowało się tak dobrze, że archeolodzy byli w stanie zidentyfikować niektóre aspekty codziennego życia, jak kuchenki, pieczywo w piecach, czy nawet naczynia na stole. Najsłynniejszym z odkryć jest chleb, który zachował swój kształt po erupcji. Ciekawe, czy zachował również smak.
Ciekawe, fajnie by było mieszkać w takim starożytnym mieście.
Tak mi się wydaje, kiedyś to było. No to jest skrzyżowanie, to całkiem spore. W każdą stronę jest daleko. Można tutaj pogadać w każdym języku. To nie znaczy, że antyczni Pompejczycy, tak się to mówi, byli lingwistami. Chodzi mi o to, że tutaj turyści pochodzą z każdego kraju, ponieważ w kolejce stali za mną i to całkiem sporo dzieci z Francji, pewnie jakaś wycieczka szkolna. Gadałem z Polakami. No po angielsku wiadomo, że idzie się dogadać, no i po włosku, to na razie tyle. No i spotkałem też Japończyków, ale trochę się wstydzę, znam trochę słów po japońsku, ale głupio mi tak podejść i konnichiwa, <laughs> Ohio, Tokio. Jeśli chodzi o koszt tej wycieczki, to ja zapłaciłem 18 euro, żeby tutaj wejść, natomiast parkingi są drogie. Zapłaciłem 23 euro za dobę, za parking, ale w bezpiecznym miejscu, które jest zamykane na klucz. Dlatego wszystko jest ok.
W Pompejach były bardzo popularne domy publiczne, których odkopano na tę chwilę aż 9, ale najbardziej znany to,
Lupanar Grande.
który jest największym i najlepiej zachowanym domem publicznym. Znajduje się on w pobliżu skrzyżowania dwóch głównych ulic, co świadczy o jego centralnym położeniu i łatwej dostępności. Jednymi z większych budowli w mieście są teatry, które nazywa się, uwaga, Teatr Duży i Teatr Mały. Tak jest, dodatkowo są niedaleko siebie. Ten duży został zbudowany w II wieku przed naszą erą i mógł pomieścić około 5000 widzów. Przy budowie takiego teatru wykorzystuje się naturalne ukształtowanie terenu, a jego konstrukcja zapewnia doskonałą akustykę, która umożliwia słuchanie aktorów z każdego miejsca na widowni. Podobnie było z tym mniejszym, tylko wiadomo, na mniejszą skalę. Mógł pomieścić około 1500 osób i były tam wystawiane bardziej kameralne przedstawienia.
Tam nie można wejść. Tutaj dalej trwają prace archeologiczne. Zdecydowanie polecam przyjeżdżać w porannych godzinach, ponieważ jest prawie pół do szóstej, czyli zaraz zamykają, a mi się nie udało przejść wszystkiego, ponieważ chciałem wejść w każde możliwe miejsce. Natomiast jest to zbyt wymagające. No nie tak, żebym nie dał rady, tylko po prostu mało czasu, a tego jest za dużo. To jest przyczyna. Kasa znaczy dom, czyli to są domy od kogoś. Via to jest droga. Szkoła.
Niemal w każdym domu można coś znaleźć, od przeróżnych malowideł, rzeźby czy mozaiki. Wszystko zachowane w niemal nienaruszonym stanie. Kilkumetrowa warstwa popiołu zrobiła swoje. Był taki okres, w którym podejrzewano, że wulkan wybuchł, bo to była kara za grzechy, ponieważ uważało się, że Pompeje to miasto rozpusty. Jednak obecnie nauka wyklucza taką możliwość. A przyczyną było naturalne wydarzenie geologiczne i nie miała związku z moralnością mieszkańców.
I ciekawsze jest to, że tutaj cała podłoga jest ułożona z takich małych kamyczków. Niemal wszędzie. To znaczy, że siedział tu jakiś Jacek i układał sobie małe kosteczki. Ciekawe, jak długo <laughs> zajmowało to. Ile brał za metr. Mieli talent i czas, ponieważ nie było internetu. I nie mieli nic innego do roboty, jak budować śmieszne wzorki z małych kamyczków. <clears throat> Tak było. Wszystko jest zbudowane z cegieł. Albo to jest dobudowane. Teraz trudno stwierdzić. Raczej nie, przecież cegły... To niemożliwe, że to jest z cegieł wszystko.
Raczej z takiego kamienia to było zbudowane, a cegły zostały dobudowane według mnie.
W mieście znajdowały się również termy, czyli miejsce, gdzie można było się wykąpać. Były podzielone osobno dla kobiet i mężczyzn i dodatkowo na zimną, letnią i ciepłą wodę. Na zewnątrz lub w pobliżu budynku znajdowało się palenisko, gdzie palono drewno lub węgiel, które obsługiwane było przez niewolników. Pod podłogą znajdowała się sieć niskich kolumn z cegieł lub kamienia, gdzie cyrkulowało powietrze, ogrzewając podłogę od spodu. Tak w ogromnym skrócie.
Nie ma numerka 17. Jest 16, 18, 20. Ja szukam 17. Nie istnieje, albo jest nieczynna. Te wystające z ziemi kawałki to jest nic innego jak przejście dla pieszych. Serio, ponieważ tą drogą, a raczej tym traktem jeździły konie z wozami. Tutaj ich trasa się kończyła lub zaczynała. Tam w tle widać Wezuwiusza. To właśnie przez niego to się wszystko stało.
Ale o tym kiedy indziej, ponieważ kupiłem bilet na ten właśnie wulkan. Nie da się bez biletu, ponieważ są zainstalowane bramki i stoi ochroniarz. Rynek był kiedyś bardziej w centrum, lecz dzisiaj leży w zachodnio-południowej części. Znajdowały się na nim różne budynki, takie jak urzędy lub świątynie. Generalnie było to główne miejsce spotkań starożytnych Pompejczyków. Na forum regularnie odbywały się targi, gdzie sprzedawano lokalne produkty, takie jak owoce, warzywa, ryby, mięso, a także importowane towary.
Pytanie jest, czy centaur powinien mieć spodnie w ten sposób, czyli miałby cztery nogi w spodniach, cztery nogawki, czy raczej od połowy w prawo, nie? Tak żeby właśnie tylko zasłaniać mu tył. To jest bardzo ważne pytanie, na które nie znam odpowiedzi.
Santuario di Apollo.
To jedna z najstarszych i najważniejszych świątyń w Pompejach. Jej początki sięgają VI wieku przed naszą erą, co oznacza, że istniała na długo przed włączeniem miasta do Imperium Rzymskiego.
To jest ten moment, kiedy zastanawiam się, czy dobrze poszedłem, ponieważ wszyscy skręcają w prawo, a tutaj nikogo nie ma, ale dalej tutaj są rzeczy. Dlatego idę dalej. Najwyżej mnie wygonią i tak za chwilę to zamykają, bo to jest tylko do 17:30. No ale nic tu nie ma dalej. Kilka domów i tyle. Marmur. Na 90% to jest z marmuru. Tutaj nie można wejść, bo nie tyle co jest remont, a są dalej prace archeologiczne. Ponieważ nie skończyli jeszcze wszystkiego odkrywać. Tutaj cały czas trwają prace i cały czas odkrywają nowe rzeczy. Mogliby się ruszyć, nie? Ale to właśnie jest tak zwana gra na czas. Bo im płacą za godzinę, a nie za akord. No i dlaczego na przykład tutaj nie można wejść?
Ta krata tu jest na stałe, bo tu nie ma żadnej kłódki nawet, ani zawiasów, ona jest sobie po prostu na stałe. Dlaczego tutaj nie można wejść? Przecież tam też są fajne rzeczy. Nie można wejść, ponieważ dalej trwają prace archeologiczne, to jest przyczyna. Natomiast to miejsce wygląda ciekawie, ponieważ tam są obrazki i jak są obrazki, to podejrzewam, że coś tutaj się działo. W niektóre rzeczy nie można wejść, ponieważ jest niebezpiecznie. Tutaj na przykład jedna z kolumn się prawie wywróciła. Jest podpórka, podejrzewam, że to naprawią, dadzą jakąś zaprawę i będzie się trzymało przez kolejne lata. To jest jakoś mniej uczęszczane miejsce, ponieważ nikogo tu nie ma. Ludzie idą główną trasą, ponieważ jeśli masz mapę, to tam jest wyznaczona trasa i ludzie się jej trzymają, a gdzieś tak właśnie ja lubię łazić w miejscach, gdzie jest mało ludzi. I tu też jest równie ciekawie. Nie ma tak zakraść się do drapieżnika. Kici, kici, <laughs> nie bój się. Tu jest nekropolia. Podobno. I dlaczego tu nie można wejść? Serio, naprawdę jest narysowana mapa i ścieżka, którą należy iść. I po prostu większość ludzi idzie tą ścieżką i po prostu omija sporo rzeczy. Ciekawe, czy Google Maps tędy poprowadzi. Mam na myśli, czy są jakieś mapy i tak dalej.
Mapy działają normalnie i szkoda, że nie wiedziałem o tym wcześniej. Ważniejsze miejsca są zaznaczone i można sobie ustalić trasy między nimi. Jednak chodząc bez mapy też jest w porządku, ponieważ jest sporo miejsc do odkrycia.
Alarm przeciwpożarowy idę zobaczyć. Albo to jest dzwonek do wyjścia. Już jest piąta, za pół godziny zamykają, wypadałoby iść w stronę wyjścia. No niestety nie zwiedziłem wszystkiego, ale tutaj rzeczy się powtarzają, ponieważ większość to jest po prostu domy mieszkalne. Dlatego no do każdego też nie można wejść. Dlaczego niby tutaj nie można wejść? A tam nie można. <laughs> Już mogę. Nie, żartuję, nie robimy tak. Z jakiegoś powodu jest to nieczynne. Nie chciałbym, żeby coś mi na głowę spadło, potem będzie moja wina. Ale tak, trochę rozczarowujące. No zobaczymy, kiedyś może skończą prace archeologiczne i wtedy będzie można wejść w każde miejsce. Natomiast na tą chwilę nie jest to dozwolone. Jak oni tam weszli? Ja też tam chcę wejść. Jak oni tam weszli? Nie widziałem nigdzie czegoś takiego. Pewnie tędy. A, tu coś jest. Kurde. To wygląda na coś nowego. Mam na myśli, że nie jest to częścią ruin.
Nie można dalej iść. Zamknięte. Znaczy, no jakbym chciał, to bym sobie otworzył. Natomiast jak ten typ tutaj wszedł? Przecież on szedł tutaj, po tej trawie. Nie mam pojęcia. Stąd nie widzę, czy to jest głębokie. Mam nadzieję, że kamera to zarejestrowała. Okej, tutaj powinno być wejście. Według mapy, ciekawe. Tylko że zamknięte. Nie, to jest wyjście. No ale tu jest wejście, jest zamknięte. Dlaczego? W konia mnie zrobili. Dobra, pora iść do wyjścia. Ciekawe w ogóle, czy jak to będzie wyglądało, bo tutaj nie można latać dronem niby. No ale ja się zatrzymałem kilometr obok, więc no zobaczymy, czy coś wykombinuję z tym dronem.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance.
A dobra, jest do 16:20, czyli niedawno zamknęli. Generalnie mało jest osób, które spacerują tutaj samotnie. Zwykle są to rodziny z dziećmi, albo pary, albo jakieś grupy ludzi, a rzadko spotyka się pojedynczą osobę. Myślałem, że jestem jedyny, a jest tutaj jeszcze <laughs> jeden koleś, właśnie dlatego o tym mówię, ponieważ mijam samotnego typa. I to jest chyba pierwszy raz, jak kogoś spotkałem, no bo jak był tłum ludzi, to trudno było zweryfikować, czy ktoś jest sam. No i dotarłem z powrotem do amfiteatru. No jest kurde spory. Także tu jest wyjście. Wcześniej tutaj ochrona stała, teraz można sobie przejść. Czyżby o tej godzinie było za darmo? Kasa biletowa zamknięta. Czyżbym przepłacił? No ale większość rzeczy była zamknięta o tej godzinie. Dlatego warto było i tak zapłacić te 18 euro i przejść się po tym. Natomiast widzicie różnicę. Byłem ostatnio w zamku, w którym byłem 15 minut i kosztowało 10 euro. A teraz Zapłaciłem 18, można tu cały dzień chodzić. To jeszcze nie koniec, bo na środku miasta stoi to jest kościół, bazylika, katedra. Kurde, mylą mi się zawsze, czym to się różni? Przecież to jest to samo. Wysokie, największe w mieście i nie wpuszczą cię bez zapłacenia daniny. Jan Paweł II. Nieźle. Papa Giovanni Paolo II. Tak wygląda rynek. Jest w sumie całkiem ciekawy, oprócz tego, że tu jest jakiś wielki remont i połowa jest zasłonięta. Czyżby też wykopaliska archeologiczne? Być może. Ej, można wejść do środka. Wcześniej chyba było zamknięte. Akurat się wbiłem na mszę, także nie zakręciłem za dużo, bo nie wypada przerywać księdzowi. Generalnie chciałem wejść na mszę, wiedziałem, że jest msza, bo słyszałem już z zewnątrz, ale chciałem sprawdzić, ponieważ byłem już na mszy w Polsce, w Holandii, w Niemczech i teraz we Włoszech. Nie, że jestem jakoś mega religijny, natomiast no tak sobie chciałem zobaczyć, co nie?
Podsumowując, pomimo że nie udało mi się zobaczyć wszystkiego, co planowałem, przestrzeń i czas ograniczają możliwości zwiedzania, to te fragmenty, które zwiedziłem, były fascynujące. Ceny w Pompejach mogą być nieco wyższe ze względu na turystyczną popularność, ale to małe utrudnienie nie umniejsza wartości odwiedzin. Najbliższe lotnisko znajduje się w Neapolu, skąd jest około 25 km. Generalnie to polecam zwiedzić to starożytne miasto. Jest jedyne w swoim rodzaju. To tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie do końca. Widzimy się wkrótce.